Witamy wszystkich sympatyków naszej szkoły.
Telewizja Jedyneczka wznawia swoją działalność po 2 miesiącach beztroskich wakacji. Zaczynamy!
Zaczynamy! Witaj szkoło! 1 września uczniowie Szkoły Podstawowej nr 1 Henryka Sienkiewicza przyszli do szkoły, aby wziąć udział w uroczystym apelu i spotkać się z wychowawcami.
Podczas swojego wystąpienia dyrektor szkoły, pani Elżbieta Pokojowa, życzyła wszystkim uczniom wielu sukcesów w nowym roku szkolnym.
1 września to także rocznica wybuchu II wojny światowej. Pamiętając o tym wydarzeniu, wysłuchaliśmy w skupieniu krótkiej części artystycznej o tematyce patriotycznej.
Następnie dyrekcja, nauczyciele i uczniowie wzięli udział w uroczystościach miejskich i złożyli kwiaty przy pomniku Nigdy więcej wojny.
Posłuchajmy, co o wakacjach mówią nasi uczniowie.
Wakacje minęły mi bardzo fajnie, ponieważ pół spędziłem na dworze z kolegami, jeżdżąc na rowerze.
Było fajnie, ale jednak brakowało mi szkoły, bo początek wakacji był fajny, ale później mi się już nudziło totalnie.
Bardzo dobrze mi minęły wakacje. Dużo rzeczy zrobiłem i świetnie mi minęły wakacje.
No dobrze minęły. Wczoraj całą noc klocki Lego układałem. Nie no, nie całą noc, do drugiej.
Sem tak samo, tylko że klocków Lego nie składałem, ale no w sumie nudno było.
On grał w FIFA.
Dobrze.
No świetnie.
Grałem w piłkę. Pani mnie woła, cześć.
Kropy, kropki, kropeczki. Niby mała, a taka ważna. W tym światowym dniu kropka inspirowała do tworzenia prac plastycznych, a bajka o kropce i karty pracy przydały się do lekcji wychowawczej dotyczącej pewności siebie, odwagi, inspiracji i pomysłowości. Uczniowie pokazali swoim ubiorem, że kropka to ciekawy sposób na niecodzienną stylizację.
Uczniowie klas 4A i 5C oraz dwóch uczniów z klasy 6B wzięli udział w unijnym projekcie Młody e-Lider, prowadzonym przez Uniwersytet Szczeciński. W ramach projektu uczniowie 2 dni przebywali w Szczecinie, gdzie uczestniczyli w warsztatach z kompetencji cyfrowych.
Nasi młodzi studenci uczestniczyli w wykładach prowadzonych przez nauczycieli akademickich, brali udział w warsztatach i zwiedzali bardzo nowoczesne laboratoria, w których na co dzień prowadzone są badania naukowe.
Po zajęciach na uniwersytecie dzieci zwiedziły Szczecin, poznały historię Księstwa Pomorskiego podaną przez pryzmat legend. Zobaczyły zamek książąt pomorskich, dawną siedzibę książęcego rodu Gryfitów, Filharmonię, czyli Lodowy Pałac, następnie Wały Chrobrego, a na koniec spacerowały Aleją Żeglarzy.
W poniedziałek 26 września obchodzimy Europejski Dzień Języków. Celem tej inicjatywy było ukazanie różnorodności językowo-kulturowej naszego kontynentu oraz wspierania nauki języków obcych.
W tym dniu przywitały nas korytarze ozdobione wykonanymi przez uczniów flagami z pozdrowieniami w różnych językach europejskich. Można było skosztować tradycyjnych potraw i deserów.
Punktem kulminacyjnym był przygotowany na tę okazję interaktywny quiz wiedzy o Europie. Ostatecznie pierwsze miejsce zajęła klasa 7C.
Całość imprezy wzbogaciły wyświetlane na ekranie znane piosenki prezentowane w różnych językach europejskich. Wydarzeniu towarzyszył dobry humor i świetna zabawa. Krótko ujmując, było wielokulturowo i wielojęzycznie.
Uczniowie w murach szkoły spędzają średnio 6 godzin dziennie. Otoczenie, w którym przebywają, ma ogromny wpływ na ich samopoczucie i motywację do nauki. Aby pobudzić ich zamiłowanie do historii, na ścianie klasopracowni w budynku przy ulicy 3 Maja pojawiło się graffiti prezentujące najważniejsze postacie i wydarzenia historyczne.
Przedsięwzięcie to zostało zrealizowane dzięki zaangażowaniu nauczycielki historii, pani Bożeny Mielczarek. Wykonania tego zadania podjął się pan Marcin Hoffman, lokalny artysta czy też graficiarz.
Dzięki barwnym postaciom nasza pracownia historyczna stała się miejscem, w którym można poczuć ducha minionych wydarzeń.
Uczniowie klas 4A oraz 5A, 5B i 5C razem z opiekunami wzięli udział w 27. Festynie Archeologicznym w Biskupinie.
Tegoroczny festyn został poświęcony Matce Naturze w różnych odsłonach.
W trakcie festynu uczniowie dowiedzieli się, jak w przeszłości ludzie postrzegali Matkę Naturę, a także w jaki sposób korzystali z jej dobrodziejstw.
Uczestnicy wycieczki zobaczyli, jak wyglądało życie mieszkańców grodu, którzy trudnili się głównie uprawą roli, hodowlą zwierząt i rzemiosłem.
Uczniowie mieli także niepowtarzalną okazję przejechać się zabytkową koleją wąskotorową na trasie Wenecja-Biskupin oraz odbyć rejs po jeziorze Biskupińskim.
W ramach Europejskiego Tygodnia Sportu, w który corocznie włącza się społeczność naszej szkoły, dzięki inicjatywie Stowarzyszenia Kopernik Plus, uczniowie z klas 7 i 8b wzięli udział w wycieczce rowerowej.
Celem wycieczki były bunkry w okolicach Władysławowa. Dyrektor Muzeum Miasta Turek, pan Bartosz Stachowiak, opowiadał o historii odwiedzanych miejsc w naszej małej ojczyźnie.
Warto nadmienić, że dzień wycieczki 28 września był również dniem jabłka, które rowerzyści otrzymali przed wyjazdem wraz z pamiątkowymi czapeczkami i odblaskami.
Uczniowie klas 1-5 Szkoły Podstawowej nr 1 w Turku uczestniczyli w Ogólnopolskim Dniu Głośnego Czytania, obchodzonym 29 września. Z tej okazji odbył się drugi szkolny maraton czytania.
Czytanie trwało nieprzerwanie od godziny 8 do godziny 12:30 według ustalonego harmonogramu. Dla pokoju czytali również uczniowie klas 6-8. Piękna inicjatywa w tym trudnym czasie.
30 września obchodziliśmy w naszej szkole Dzień Chłopca. Z tej okazji dziewczynki z samorządu uczniowskiego złożyły swoim kolegom życzenia oraz obdarowały ich cukierkami.
Przed pokojem nauczycielskim umieszczono kartkę, na której wszystkie chętne uczennice napisały życzenia dla chłopców. Natomiast cała szkolna społeczność uczciła ten dzień muszką lub krawatem, wpisując się w słowa: bądź wariacik, załóż muszkę lub krawacik.
Zaledwie wrzesień się skończył, a w naszej szkole tyle się działo.
Do zobaczenia w następnej relacji z najciekawszych szkolnych wydarzeń Jedyneczki.